Hej, witam Was na moim kanale. Na rowerze zbieram złom. Kolejny dzień, kolejne rozbiórki, nie tylko. Dzisiaj pokażę Wam hol zakupowy z pewnego sklepu dyskontu yy, delikatesów centrum. Od paru dni jest akcja jakiejś tam firmy, wystawiają się w kosach i można fajne akcesoria do warsztatu kupić, nie wiem, do czegoś tam, do czegoś ja Wam pokażę, co sobie kupiłem i ile to może kosztowało, czy się opłacało. Ja myślę, że się opłacało, pokazuję Wam. To nie jest reklama żadna ta e, reklamująca ten, ten dyskont, tylko jeżeli może w waszych okolicach jest jakieś ten, też takie coś jest, to pędźcie, jeżeli chcecie. Bo muszę, naprawdę fajne rzeczy są do ich różności. E, ściski metalowe. To firma się wystawia w tych Verigo, Verigonic. A dobra, Verigonic jakaś. Takie ściski po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Wszystko to, co będzie w reklamówce, to jest wszystko za sztukę pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Rękawiczki też będą fajne. Pokażę wam. Mm, dobra. A ściski wziąłem, bo są takie jakby antystolarskie, tam mniejsza z tym, regulowane. Przydają mi się właśnie do kolowarki, ze, do, przykręcam sobie do stolika. Kolowarka mi nie lata jak świnka po patyku. Dwie sztuki za sześć złotych, super sprawa. Yy, trzy pary rękawiczek, takich właśnie, co to jedną parę wziąłem, co wczoraj rozbierałem yy, też na filmiku. Fajne są, kilka rodzajów jest różności. I trzy pary za sześć złotych, zapakowane razem, tak. Też fajne, przydadzą się, to rękawiczek nigdy za wiele, za mało. Co tam jeszcze? Miara, wiadomo, że są pięciometrowa, z grubymi oczkami. Zawsze się przyda taka miara do warsztatu, bo ja dużo mierzę, wycinam. To też za sześć złotych. Konkretne różności firmy Verigoni, czy coś tam. Białe wziąłem, bo nie jest w domu kable z tyłu, coś to sobie. Białe też pasują fajnie do kablów różnych. Macie trzy rodzaje. dwa i pół chyba, trzy przecinek sześć i, i trzy przecinek sześć na dwieście milimetrów. I były jeszcze czarne. Myślę, że jeszcze w tym tygodniu kupię sobie jeszcze jedną paczkę, bo takich trytytków tak zwanych nigdy za wiele, nie? Za mało. Taki hol zakupiony do warsztatu. O, takie też sześć złotych. No wiadomo, szczypce uniwersalne, kombinerki.
O sześć złotych, czyli to. To za sześć złotych, to całe za sześć złotych, to za sześć złotych, to za sześć złotych i każda, każda rzecz za sześć złotych. I tam inne do domu, różne akcesoria jeszcze są, mnóstwo w tych koszach jest. Przydadzą się, wiadomo, coś za coś, nie? Ale na pewno to będzie wykorzystane, kombinerki tak samo będą wykorzystane. Takie kombinerki, obciążki, skrzypce, nie wiem, obciążki, nie wiem jak to mówicie, żeby nie było, że, że kaleczę. Czyli taki fajny, skromny hol zakupowy. Miara się na pewno przyda. Trytytki białe to wiadomo, jak mówiłem, do jakiejś instalacji. Z tyłu nie jest takie kable, żeby sobie z, z, za sofą czy gdzieś to sobie nie... Białe zawsze też pasują. Czarne chyba jeszcze też były. Kominiarki, ściski, rękawiczki trzy pary też. Jedną już wykorzystałem. No i super, mi się tam na przykład to wszystko przyda. Na pewno mi się przyda, bo to wiadomo, to będzie wykorzystane do ogólnie do różnych innych projektów, bo fajnie się zaciska. Mi tam pasuje, jak, ile będzie działać, tyle będzie działać. A też kupiłem, popatrzałem na e, internecie, to też trzeba dychę trzeba liczyć za sztukę, no i plus koszty przesyłki, nie? To dwadzieścia złotych za same dwie, może mniej, plus jedenaście prawie złotych za przesyłkę, no to, to już za to wolałem kupić to. A to sobie przykręcam do stołu i korowareczka, mi daszeczka nie lata, tylko korowareczka jest sztywniejsza. Pach, pach i fajnie koruje. To też się wykorzysta, bo miałem takie starsze, już takie już. A chociaż wiadomo, że te stare są lepsze, ale przy jest, jeść nie woła, będzie wykorzystane. No i to wszystko. Jak wam się odcineczek podobał, poproszę subskrypcję, komentarz, co sądzicie o tym. Mm. To sądzicie, łapeczka w górę. No i dzięki za subskrypcję, komentarze i, i łapeczki. Trzymajcie się do następnego odcineczka, koleżanko i kolego.